Co powiedziały ci twoje dzieci? Co sprawiło, że zdałaś sobie sprawę, że wszystko musi się zmienić? Był Dzień Matki i słyszałam, jak dzieci szaleją w kuchni. Siedziałam w łóżku, już stresując się tym, co przyniesie dzień. Wiedziałam, że moi synowie robią, co mogą, żeby przygotować wielkie śniadanie, co oznaczało również, że moja kuchnia zostanie zniszczona. Mój mąż może pozmywa naczynia, ale ja i tak zostanę z wycieraniem blatów, szorowanie kuchenki i tak dalej. Ale mogłam poradzić sobie z pracą, bo wciąż czekałam na dwie rzeczy. Głupkowate ręcznie robione kartki moich synów i prezent, o który błagałam męża. Patrząc wstecz, naprawdę powinnam była wiedzieć lepiej. Chłopcy wpadli do sypialni i natychmiast wskoczyli brzuchem na łóżko. Potem wszedł mój mąż, niosąc tacę ze śniadaniem, które dzieci dla mnie przygotowały. Na tej tacy była też mała fioletowa koperta. Zjadłam jajka, ignorując połamane kawałki skorupek i z niecierpliwością otworzyłam kopertę. Serce mi opadło. W środku były bilety do pobliskiego parku rozrywki. To byłoby dokładnie to, czego chciałam, gdyby tylko bilet na wierzchu nie miał mojego imienia. Ledwo mogłam myśleć przez chłopców skaczących i krzyczących z podekscytowania. Wymusłam uśmiech i powiedziałam im, żeby poszli do pokoju i się ubrali. Gdy wyszli, odwróciłam się do męża. Kochanie, co to jest? Uśmiechnął się. Twój prezent. Ty i chłopcy będziecie mieli cały dzień zabawy, a lunch i kolacja są załatwione. Nie musisz gotować i sprzątać. Cóż, ostatnia część to miły sentyment, ale gdy pytałeś, czego chcę, powiedziałam ci, że chcę tylko jeden dzień dla siebie, żebym mogła szkicować albo może nawet malować. Malowanie było czymś, co kochałam bardziej niż wszystko, ale bycie matką dwójki oznaczało, że rzadko miałam na to szansę. Mój mąż skrzyżował ręce. Naprawdę tak się zachowujesz teraz? Większość mam zostaje zabrana na kolację i to wszystko. Możesz spędzić cały dzień ze swoimi dziećmi, co powinnaś robić w Dzień Matki. Nawet zrobili ci szczerek kartki, a ty wolałabyś je gdzieś porzucić niż spędzić z nimi czas. Skulłam się i grzebałam kołdrą. Czy naprawdę byłam samolubna? Spojrzałam w dół, mówiąc, kocham spędzać czas z chłopcami, ale naprawdę chciałabym mieć trochę czasu dla siebie. Wiesz co? Dlaczego ich nie zabierzesz? Więc będziesz o tym główna, co? Cały wysiłek, jaki włożyli dziś rano, a ty nie chcesz z nimi spędzić czasu. Czułam, jak jego oczy wypalają we mnie dziury, ale dalej patrzyłam na kołdrę, starając się nie drżeć. Nienawidziłam, jak sprawiał, że się czuję, gdy był zły. Cicho przeprosiłam i zapytałam, czy może pomóc chłopcom się przygotować, żebym mogła się ubrać. Prychnął. Tak, chyba pozmywam też naczynia, księżniczko. Chociaż to nie było to, czego chciałam, ja i chłopcy świetnie się bawiliśmy. Łatwo czuć dumę jako matka, gdy masz dwoje tak wspaniałych dzieci. Ale wciąż był swędzący zawód z tyłu mojego umysłu, gdy szłam spać tej nocy. Leżąc tam i obserwując śpiącego męża, wymyśliłam plan. Nadszedł Dzień Ojca. Strategicznie zaprosiłam rodziców męża na śniadanie, żeby utrudnić mu odmowę prezentu. Jak ja, początkowy uśmiech mojego męża opadł, gdy otworzył kopertę i znalazł bilety do salonu gier. Chłopcy zobaczyli bilety i zaczęli skakać jak wściekłe króliki. Zanim mój mąż mógł narzekać, jego mama zobaczyła prezent i mi pogratulowała. Jaki świetny pomysł. Wszyscy trzej kochają gry wideo. Czułam, jak mąż na mnie patrzy gniewnie, ale zostałam obok jego matki, dopóki on i chłopcy nie odjechali. Jego rodzice wyjechali wkrótce potem. Powinnam była wtedy odczuć ulgę. W końcu miałam dom dla siebie i mogłam robić, co chcę, ale zamiast tego miałam złe przeczucie w żołądku. Gdy mój mąż i chłopcy wrócili, prawie krzyknęłam, co się stało? Gapiłam się z przerażeniem, gdy jedno oko było spuchnięte i już siniało głęboką fioletą. Mój mały nie chciał na mnie patrzeć. Drżał i mogłam powiedzieć po jego policzkach, że płakał. Mój mąż podszedł i poklepał go po głowie. Sportowiec tu wbiegł twarzą w automat do pinballa. Wspaniały prezent. To miejsce było w zasadzie pułapką śmierci. Moje serce płonęło winą. Gdy chłopcy zostali ułożeni do łóżek, dałam najmłodszemu bardzo długi uścisk i powiedziałam, że przykro mi, że się skrzywdził. Co powiesz na jagodowe naleśniki rano? Czy to pomoże ci mi wybaczyć? Spodziewałam się podekscytowania jego ulubionym jedzeniem, ale zamiast tego mój najmłodszy zaczął płakać. Przytuliłam go z powrotem i zastygnęłam. To nie było w porządku. Co się działo? Mój najstarszy wstał z łóżka i podszedł do mnie. Mamo, muszę ci coś powiedzieć. Siedziałam w milczeniu, gdy najstarszy wyjaśniał, że mój mąż spowodował siniaka, gdy się zdenerwował na najmłodszego za bycie zbyt głośnym. I to nie był pierwszy raz. Okazało się, że mój mąż często znęcał się nad chłopcami, ale nigdy nie wiedziałam, bo groził im milczeniem. Mówił im, że ich karze, że krzywda, której doświadczali, to ich wina. Gapiłam się na to, jak mój najstarszy drży, opowiadając mi to, i zdałam sobie sprawę, że mój mąż sprawiał, że moje dzieci czuły się tak samo jak ja, przerażone i bezwartościowe. Wtedy coś we mnie pękło. Czekałam, aż mój mąż zaśnie, spakowałam nasze torby i wyjechaliśmy. Mieszkamy z rodzicami mojego teraz byłego męża, którzy go wydziedziczyli. Z babcią pomagającą znowu zaczęłam malować.